Wesele, fragment pierwszy. Akt pierwszy, scena czwarta. Radczyni Klimina. Klimina. Pochwalony. Dobry wieczór państwu. Radczyni. Pochwalony gospodyni. Klimina. Tu wsiosko od maleńkości Klimina, po wójcie wdowa. Radczyni. Radczyni jestem z Krakowa. Klimina. Macie syna? Radczyni. Tańcuje tam. Klimina. Niech się bawi. Są ta dziwki, niech nie stoją. Radczyni. Jakoś mu nie idzie sporo, bo się ino pogapuje. Klimina. Panowie dziwek się boją, zaraz która co przyniesie, ino roz się przetańcuje. Radczyni. Wyście sobie, a my sobie. Każden sobie rzepkę skrobie. Klimina. Myślałam, pomówię z Matusią, to by wnuczka kołysała. Radczyni. A toście wy skora, kumosiu, ledwo, że w koło spojrzała, już by mi synów swatała. Klimina. Hej, jo się bawiła w przódzi, teraz bym loinsy chciała. Coraz więcej potrza ludzi, żeniłabym, wydawała. Akt pierwszy, scena piąta. Zosia, Kasper. Zosia. Drużba tańczy? Proszę ze mną. Kasper. Panienka obcesem wpada. Zosia. A w kółeczko. Kasper. Dookoła, panienka seta wesoła. Ano Kaśka będzie rada, jak przestoi. Zosia. Kaśka? Jaka? Ano ta, co w kącie taka. Zosia. Druhna? Kasper. Juści, druhna, pirso, co mi ją za żonę rają. Zosia. Raz dokoła, raz dokoła. Kasper. Panienka się nie zgniewają, że ją lepiej gibnę w pasie. Ano Kaśka w sobie syrso. Zosia. Pewno drużba kocha Kasię. Zosia. Raz dokoła, raz dokoła. Akt pierwszy, scena siódma. Radczyni Klimina. Radczyni. Cóż ta gosposiu na roli? Czyście sobie już posiali? Klimina. Tym ta czasem się nie siwo. Radczyni. A mieliście dobre żniwo? Klimina. Dzięki Bogu, tak ta było. Radczyni.
Jak złe żniwo, to was boli, żeście się napracowali. Klimina. Zawsze się co przecie zgarnie. Radczyni. Dobrze sobie wyglądacie. Klimina. I pani ta tyz nie marnie. Radczyni. Jeszcze się widzicie młoda. Klimina. Jak po Marcinie Jagoda. Radczyni. Może jeszcze się wydacie? Klimina. A cóż się tak ta pytacie? Akt pierwszy, scena dziewiąta. Pan młody, panna młoda. Panna młoda. Cięgiem ino rad byś godać, jakie to kochanie będzie. Pan młody. A ty wolisz całowanie. Będziesz kochać, a powiedz, że. Panna młoda. Przeciem ci już wygodała, przecie ci mnie nikt nie wydrze. Pan młody. Serce do kochania radsze, toś już moja radość, szczęście. Nie myślałem, że tak wiele. Panna młoda. Ano chciałeś, masz wesele. Pan młody. Ach, nie patrzę, jak całuję, nie całuję, kiedy patrzę, a lica masz coraz gładsze. Panna młoda. A krew się tak zesumuje, pan młody. Pocałujże jeszcze, jeszcze, niechże tobą się napieszczę, usta, oczy, czoło, wieniec. Panna młoda. Takiś ta nienasyceniec? Pan młody. Nigdy syty, nigdy zadość, taka to już we mnie radość. Całowałbym cię bez końca. Panna młoda. A to męcząco robota, nie dziwota, nie dziwota, żeś tak zbladnął, taki wrzący. Pan młody. Nie chwalący, nie chwalący, spokoju mi nie dawały. Panna młoda. A bo chciałeś. Pan młody. Same chciały. Panna młoda. Cóż to za szkaradne sztuki? Pan młody. Myśmy takie samouki, kochałem się po różnemu, a ciebie chcę po swojemu, po naszemu.